Witajcie. Dzień drugi wyprawy w kierunku Szczecina. Początek w Huizen, Holandia, koło Amsterdamu, miasteczko. Wczorajszy dzień pełen niespodzianek, przyjemnych i nieprzyjemnych. Z przyjemnych mijaliśmy łódź podwodną do sprzedania. Jest na filmikach. Kto nie widział, zapraszam do początku. Pozytywnie zakręconą parę z 15-metrową łodzią starego typu, pełną pluszowych misiów, takich od 3-metrowego do malutkiego, cała w misiach. Też jest nagrane. Poza tym nietuzinkowe widoki. Nie żałuję, że popłynęliśmy bardziej malowniczym kanałem. Nie popłynęliśmy tak, jak pokazała nawigacja na wprost, żeby jak najszybciej lecieć. Wybrałem dłuższą trasę, ale krętą taką przez malutkie miasteczka. To jest oczywiście w odcinkach z dnia pierwszego. Nie udało się dotrzeć do miasta Utrecht. Stanęliśmy przed mostkiem, który czekał, znaczy my czekaliśmy. Godzinę byśmy musieli czekać, żeby go otworzyli. Zależało nam na czasie, więc wycofaliśmy się, wjechaliśmy w ten kanał, który pokazała nawigacja i już pełną rurą cisnęliśmy, żeby znaleźć coś do postoju, przystań z prądem przede wszystkim, bo kolejna niespodzianka, jaka nas spotkała wczoraj, wywaliły nam się akumulatory hotelowe. Mamy lodówkę dużą 85 litrów, zamrażarkę dużą 85 litrów, które potrzebują prąd. Niestety akumulator jeden miał zwarcie, rozsadził dwa bezpieczniki i po wyłączeniu silnika prąd maksymalnie schodził na 10 V.
Także no, takie niespodzianki są i takie, są miłe i niemiłe. Poza tym wczorajszy dzień 12 godzin płynięcia, 11 godzin płynięcia, z czego 12 w trasie, bo godzina zeszła na postój z deskami, żeby wyjść. Przy tym moście zmajaczyliśmy chyba z pół godziny, zanim się zorientowaliśmy, o co tam się rozchodzi. No i później pełną rurą popłynęliśmy dużo dalej do miasteczka Wik by Durstend, które było kolejne, dlatego tak długo pływania. Zmęczeni strasznie. Dłużej pospaliśmy, 20 po siódmej. Przyszedł czas na kawkę i na poranną toaletę. I dzisiejszy dzień kolejna niespodzianka. Rzeka Lek, przy której stoimy, ma 5 km prądu wstecznego, więc będziemy szli pod górkę tej rzeki, pod prąd, czyli z naszych 9 km przelotowej zrobią się tylko 4. Trzeba będzie dorzucić gazu, z czego podwoimy spalanie. Jest opcja popłynąć dalej tym kanałem i wbić się w rzekę Wal, ale nie wiem, jaki tam jest prąd i odległość tymi rzekami jest ta sama, więc nie majaczę, płyniemy rzeką Lek, ale popłyniemy dopiero gdzieś w południe. Na tej przystani, gdzie jesteśmy, jest warsztat. Byłem wczoraj u mechaników poprosić, żeby mi załatwili akumulator. I czekamy, 10:30, 11 ma mechanik przyjechać. Obiecał, że postara się to ogarnąć. Także podsumowanie dnia wczorajszego. Ogólnie na pozytyw, bo minęliśmy naprawdę prawdziwą śluzę. Filmik z tej śluzy będzie absolutnie osobnym filmikiem. 3,5 metra do góry. No, coś pięknego. Trochę strachu, bo Justynę na dziobie postawiłem. Nie dawała rady, musiałem ją szybko podmienić, bo by nas po prostu zerwało z linii i prąd by nas pociągnął. Także warto oglądać. A na dzień dzisiejszy czekamy. Idziemy w miasto, jakieś zakupki, zjemy loda, wypijemy winko i wypływamy koło 12. Także w trasę.
Tak, zmagamy się naprawdę z konkretnym prądem wody. Zresztą słyszycie, jak silnik wyje. Na 90% mocy silnik. On ma dobrze, bo ma z górki, a my wiosłujemy pod górkę.